Na pamięć. Pokażę Wam, na razie Kuba ją zrobi poprawnie. Jestem w dosiadzie, wyłapuje mi rękę, wyłapuje nogę i mostuje mnie. Tak, sweep, sweep, zwykły sweep, most. Tak? I przechodzi do góry. Znamy wszyscy, nie? Ale jest problem w walce, jeżeli przeciwnik zrobi coś takiego. Już tu. Spróbuj teraz mnie zmostować. To już nie zrobi, tak? Jeżeli zrobi jeszcze tak, spróbuj teraz mostować. To już jest problem. I tu już w tym momencie zaczynacie się z gościem siłować, bo on przeniósł troszkę ciężar ciała bardziej do góry. Już temu nie działa, jeszcze otworzył szeroko ręce. Jest kicha, jest problem, tak? Więc tylko szczegóły parę takich pokażę Wam. W sytuacji, kiedy gościu jest w dosiadzie, od razu staramy się zrobić coś takiego. Pierwsza rzecz, jak będę leżał na plecach, na łopatkach, co mnie za kołnierz i tu, nie, krzyżowo, no, nie, jedną ręką tylko. Jak on do tego zejdzie łokciem, to on już tu mnie zaczyna dusić, tak? Jeżeli ja położę rękę na jego tutaj biodrach, złapię drugą ręką i położę nogę na ziemię. Zrobię tak, jakbym zrobił wyjście, wrócę się na bok, próbuję teraz udusić, to już mnie nie udusi. Tu już jestem tak bezpieczny, bo już to będzie mi na gdykę, nie naciska. Moja ręka, mój łokieć spycha go nisko. Próbuj teraz podejść do góry, tak jak ja podeszłem na wysoki dosiad. No, tu już jest problem, moja ręka blokuje, tak? No i teraz popatrzcie, że z tej pozycji on teraz będzie próbował mnie złapać gdzieś za szyję, coś innego kombinować, tak? Nie tak, za szyję, z tyłu, za głowę mnie złap, przyklej się do mnie, tak? Będzie próbował gdzieś tam jakieś duszenie robić. No to stąd mam bardzo fajne dojście. Teraz nie wychodzę hakiem, tylko blokuję jego nogę, wychodzę jedną ręką, druga dalej kontroluje biodra i teraz tu będę szedł mostem, a moja ręka, która kontroluje biodra, przechodzi w tym momencie na jego łokieć. I jestem u góry. Przez te parę ruchów na początku w kontroli bioder powoduje, że on mnie nie jest w stanie udusić, nie jest w stanie skontrolować, nie jest w stanie zaatakować do góry, tak? Czy przejść do góry. Bo jeżeli, tak jak mówię, zostanę tutaj i on mnie, no przyklej się do mnie, nie, nie duś, tylko przyklej się, za głowę, ręka, przesuń się do góry, troszkę do przodu. Jeżeli on przeniesie troszkę się wyżej, no to już tutaj ten most, można powiedzieć, bardzo ciężki do wykonania, tak? Więc ręka na biodra, rama, noga na dół, wysuwam się, tak? I zjeżdżam jak najbardziej na dół. Mój łokieć blokuje, moja ręka blokuje. Próbuj pójść do góry. Teraz już nie idzie iść do góry, tak? Jeśli zostanie tutaj, to jak będzie próbował mnie dusić, to wracam się jeszcze bardziej na bok. Próbuj dusić. Tak, tutaj mi nie zagrozi, moja głowa jest bezpieczna. Nogą blokuję jego nogę, ręka wychodzi, tu dalej kontroluje biodra. Ta ręka idzie do góry i teraz w momencie mostu puszczam biodra, łapię za łokieć. Tu, hop, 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 tak? W takim zwolnionym tempie. Raz. Wchodzi w dosiad, rama, noga na dół, dystansuję, żeby nie przeszedł. Zapinam hak, ręka blokuje i teraz mocny most. Hop. Jestem u góry. Próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery.